Witam serdecznie Państwa, ja nazywam się Kamil Kajak, jestem fizjoterapeutą i dzisiaj zapraszam Was na wspólny trening, na wspólną gimnastykę dla seniora, poziom zaawansowany, ale spokojnie, nie będzie to trudny trening, będzie to trening, który na pewno każdy z Was da radę, ten kto po prostu jest w stanie wyjść przed blok chociażby na marsz albo przed swój domek do lasu na spacer, więc zaczynajmy! Dobrze, drodzy Państwo, więc będzie tylko jedna rzecz potrzebna. Ostatnio w filmiku wykorzystaliśmy krzesło, w tym filmiku natomiast szukałem czegoś, co każdy z Was może mieć w domu. Ja mam taki oto kijek, ale Wy możecie mieć zwykły kij od szczotki. Będzie to potrzebne, dlatego że co niektóre ćwiczenia będą na poprawę zakresu ruchomości, jeżeli chodzi o nasze ramiona i taki kijek bardzo fajnie Wam będzie pomagał. Więc dobra, ja na razie go kładę na ziemi, bo nie będziemy go potrzebować od samego początku i zaczynamy. Trening będziemy wykonywać 1 do 1 ja z Państwem, robimy tempem spokojnym i zaczynamy pracować. Na początku robimy marsz. Marsz robimy w ruchu i staramy się wykonywać go przez 30 powtórzeń. Starajcie się nie nadganiać za mną, ja będę to robił powoli, mam 12 powtórzeń, 15 i teraz zwolnię. Wiadomo, że ciężko będzie razem złapać wspólne tempo, ale wydaje mi się, że jak będziemy robić powoli, to każdy da radę. 23 powtórzenia, jeszcze zostały mi 7. Fajnie jest uruchomić sobie ręce. Nie robię tego bez kozery. Fajnie jest je uruchomić i od razu mamy rozgrzewkę, jeżeli chodzi o nasze ręce. Super. Teraz przechodzimy do ćwiczenia drugiego. Łapiemy się za nasze bioderka i staramy się raz jedną nogą wziąć do boku, raz drugą nogą do boku. I pracujemy 20 powtórzeń. Ja mam 4. Świetnie. Trening będzie trwał, myślę, około 10 minut. Postaram się, żebyśmy wyrobili się w 12. Zróbmy jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Super. Stajemy teraz w lekkim rozkroku. Jedna ręka z boku. Pracuję w moim przypadku prawą ręką. Macham ręką do lewego boku moją prawą. Raz, dwa, trzy. Staramy się wykonywać to wszystko nad głową, a nie przed głową ze skrętem. 6, 7, 8, 9, jeszcze raz, 10, super. Drugi ruch. Raz. Lewa ręka w prawą stronę nad głową. 2, 3, super. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz ramiona kładziemy wzdłuż naszego ciała i pracujemy do odwiedzenia. Raz, dwa, trzy, super, cztery, pięć, jeszcze 5 razy. Pamiętajcie o tym, że to jest nasz pierwszy trening. Jeżeli będziecie trenować też jutro albo za 2 dni, każdy kolejny trening możecie zwiększać powtórzenia. Mamy 10. Bardzo dobrze. Teraz ręce ustawiamy tak, żebyśmy mieli kąt 90 stopni pomiędzy moim ramieniem a moim tułowiem i pracujemy powoli do góry. Staramy się pracować nad głową, a nie przed głową. Wiadomo, dla co niektórych z Was może być to na początku trudne, ale z każdym treningiem poprawiamy naszą technikę. Jeszcze 4 powtórzenia nad głowę. Bardzo dobrze. Staramy również nie bujać się do tyłu, tylko jesteśmy wyprostowani, brzuch napięty i podnosimy ręce nad głowę. Bardzo dobrze. Teraz skorzystamy sobie z naszego kijka. Podnosimy kijek w ręce i pracujemy powoli do pełnego zgięcia, jeżeli chodzi o nasze ramię. 10 powtórzeń. 2, 3, super. 4, 5, jeszcze 5 powtórzeń. Jeżeli te ćwiczenia są dla Was za ciężkie, odsyłam Was do filmu, który był nagrany wcześniej. Jest to poziom łatwy, jeżeli chodzi o seniora. Tam macie ćwiczenia w pozycji siedzącej. Jeszcze raz. Bardzo dobrze. Kijek teraz trzymam przede mną i powoli pracujemy. Skręt w jedną stronę, skręt w drugą stronę. Skręt w jedną stronę, w drugą. Jeszcze 6 powtórzeń, również 10. Bardzo fajnie. Możecie już czuć, jak palą Was ramiona. Spróbujcie do końca. Bardzo dobrze. Kijek łapiemy teraz podchwytem. Wyciągamy ręce lekko przede mną. Nie podnosimy na maksa do góry, leciutko przede mną i pracujemy cały czas w zgięciu. Trenujemy nasze bicepsy. 5. Bardzo ładnie. 6. Jeszcze 4 powtórzenia.
Jeszcze dwa. Super. Ok. Teraz popracujemy nad tricepsem. Był biceps, teraz musi być triceps. Ręce podnosimy do góry z kijkiem. Staramy się opuścić kijek, wyprostować. Opuścić kijek, wyprostować. I również nie pochylamy się, tylko jesteśmy napięty brzuch. Same nasze łokcie pracują. Super. Jeszcze 4 powtórzenia. Raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo dobrze. Odkładamy kijek na ziemię i porobimy trochę półprzysiadów. Stajemy lekko szerzej i powolutku. Pupę cofamy do tyłu, jak chcemy usiąść i prostujemy. Siadamy lekko do tyłu i prostujemy. Do tyłu i prostujemy. Pamiętajcie, nie musimy mocno schodzić. Chcemy zaangażować nasze biodra do pójścia do tyłu i wyprostować. Czyli wyobrażamy sobie tak, jakbyśmy starali się usiąść i nagle chcielibyśmy się wyprostować. Jeszcze 5 razy. Bardzo dobrze. Jeszcze 2. Jeszcze raz. I ostatnia rzecz, żebyśmy jeszcze podkręcili trochę temperaturę naszego treningu. Marsz, ale z przytrzymaniem nogi w górze. Podnosimy. Raz, dwa. Jak będzie kłopot z równowagą, spokojnie, nic się nie dzieje. Wykonujemy 20 razy i trening mamy na dzisiaj zrobiony. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Super. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze 10. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. 7 powtórzeń. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Prawie meta. Bardzo dobrze. I ostatnie dwa powtórzenia. Raz, dwa. Raz, dwa. No i super. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że trening nie był trudny, że daliśmy radę i przede wszystkim będziemy trenować codziennie. Trening oczywiście dedykuję mojej babci, która na pewno będzie go wykonywać w swoim domu. No i co? Dziękuję Państwu serdecznie. Jeżeli filmik się podobał, to poproszę o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, bo będzie więcej tego typu treści. No i co? Dziękuję bardzo.